Cześć moi drodzy, witajcie, witajcie w czytaniach cotygodniowych. Moi drodzy, z krótkich ogłoszeń. pierwszego października, w tą niedzielę, kto jest w Londynie, w okolicach Londynu, zapraszam na Satanic Flea Market. To jest wielkie wydarzenie w Londynie, alternatywny market, tam się wystawiają ludzie z całego świata, sprzedają alternatywną odzież i tego typu rzeczy. Ja natomiast będę po raz drugi tam dla Was wróżyła. E, otóż jest tam bardzo wielu aplikujących i mnie po raz drugi wybrano, więc uważam to za swój sukces. Em, nie zrobiłam dla Was żadnego film-, filmiku z poprzedniego wydarzenia, bo byłam tak zafascynowana i byłam tak ucieszona, że mnie tam wzięli, że w ogóle zapomniałam cokolwiek nagrywać, ale wrzucę Wam jakieś zdjęcia z poprzedniego razu. Naprawdę było bardzo wielu chętnych, nawet pięciu minut nie miałam tak naprawdę, żeby zjeść lunch ze znajomymi, e, ale w tym wydarzeniu, w tą niedzielę postanowiłam, że może coś tam, e, postaram się ponagrywać dla Was, żeby e, czy jakieś zdjęcia porobić, albo poproszę moich znajomych, którzy przyjadą specjalnie dla mnie, żeby mnie tam dopingować, <laughs> żeby coś Wam na kanale pokazać. Dobrze, kochani, lecimy, nie gadamy już za dużo. E, pamiętajcie, że czytania ogólne, czyli nie dla każdego. E, traktujcie je jako podpowiedzi, wskazówki. Jeśli z Wami nie rezonuje, to zapraszam na czytania prywatne lub następnym razem. I lecimy. Baran dwudziestego szóstego września, dwudziestego szóstego września, aż lecimy do trzeciego października. Co dla barana w tym tygodniu? Co dla barana w tym tygodniu? Baran dwudziestego szóstego września, trzeciego października. Baran dwudziestego szóstego września, trzeciego października. Kochani, u mnie się dzieje bardzo dużo, bardzo dużo pozytywnych rzeczy, a zarówno tutaj w tej, e, pracy tarotowej, jak i w mojej pracy zawodowej. Nie wiem, czy wy wiecie, ale ja z zawodu jestem socjoterapeutką, pracuję, e, dla angielskiej szkoły tutaj, mm, z dzieciakami S E N i właśnie zostałam wybrana jako lider zespołu, więc bardzo dużo ciekawych rzeczy się dzieje, ale nieważne. Dobra, baran. dwudziestego szóstego września, trzeciego października lecimy. No i co dla barana w tym tygodniu? Śmierć, koniec, zakończenie. Dobra, kochane barany, to trochę wygląda tak. Jak wy, barany, jesteście w swojej energii, macie buławy, ogień, to jest wasz tydzień, wasza energia, bardzo dużo się będzie przy was działo, bardzo dużo ten tydzień będzie wymagał od was jakiejś pracy, ale takiego sprytu. Dlaczego mówię sprytu? Ponieważ jest przy was karta cesarza, jest ona odwrócona. Trochę to tak mi wygląda, jakby ktoś próbował podważać wasz autorytet, podwa-, e, próbował podważać wasze zdanie, waszą pozycję, waszą, nie wiem, władzę, może to źle brzmi, ale wasze mm, kompetencje. Mm, tego typu rzeczy dla barana będą jakby w tym tygodniu. Mam z tyłu głowy takie Taką myśl sprawdzian, sprawdzian. Dla baranów ten tydzień jest po prostu sprawdzianem, zarówno w pracy, jak i w tych sprawach uczuciowych. Jeżeli właśnie chodzi jeszcze o sprawy uczuciowe, zaraz powiem. Coś barany powinny zakończyć, to zdecydowanie tak. Coś za długo trwa, barany coś powinny zakończyć i w tym tygodniu e, taki koniec powinien się wydarzyć, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe. Natomiast ka- karta siódemki tutaj pokazuje nam jeszcze barany, że wy powinniście wyjść z jakiejś iluzji. Jest jakaś prawda, drogie barany, o kimś, o waszym partnerze, partnerce, bo tutaj mówię o sprawach uczuciowych, której wy nie dostrzegacie albo nie chcecie dostrzec, bo tak jest wam wygodniej i dzięki temu, dzięki temu, że tej prawdy nie widzicie, nie chcecie zobaczyć, tak jakby ten związek, ta relacja się trzyma. Nie wiem, czy to ma sens, czy mnie rozumiecie, ale tak to wygląda. I w kartach, właśnie tutaj w podpowiedzi jest tak, żeby dostrzec prawdę, wyjść z iluzji, dostrzec prawdę i pogodzić się z tym, że należy coś zakończyć. Także tak, barany, pilnować, żeby nikt tam nie podważał waszych kompetencji w tym tygodniu i wykazywać się sprytem. I lecimy dalej. Byki, byki. dwudziestego szóstego września, trzeciego października. Proszę o prowadzenie dla byka. Zgodnie z wolą wszechświata. Byk, byk, byk. Proszę o prowadzenie. Te moje karty już są tak ściachane. <laughs> No nic, no trudno, byk. Proszę o prowadzenie, proszę o prowadzenie dla wszechświata, dla byka, zgodnie z wolą wszechświata. Ciekawe, czy na Satanic Flea Market wezmę te karty. No nie wiem, zastanawiam się, że chyba by było ich ostatnie wydarzenie. Obiecuję. Dobra, byki. Za dużo gadam do was. Piszcie mi, co u was słychać. Byki. dwudziestego szóstego września, trzeciego października. Ajajajajaj, byki, co to są za miecze? Co to są za miecze? Komunikacja, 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 jeszcze raz komunikacja, drogie byki. Zarówno w pracy ktoś wam będzie próbował wbić nóż w plecy, więc uwaga, drogie byki, oczy do oczy wszędzie, że tak powiem, dookoła głowy. Miejcie się na baczności, nie mówcie za dużo o sobie, nie mówcie też, tutaj jest pokazane, żeby nie mówić o innych, żeby nie mówić o innych, czy podopiecznych, czy klientach, czy dzieciach, jakby nie przekazywać jakichś takich bardzo personalnych wiadomości do, o innych osobach do innych osób, bo możecie być w tarapatach, możecie być w kłopotach, albo ktoś was poprosi na jakąś rozmowę, gdzie wy coś powiedzieliście, a tak naprawdę jest to niezgodne z prawdą. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, ech, drogie byki, no to y, karty pokazują, że jesteście w, tak jakby, nie chcę powiedzieć w, konf- w konflikcie, ale jest jakieś, jakieś nieporozumienie. Są dwie strony w sprawach uczuciowych i te dwie strony nie mogą się dogadać. I teraz tak, drogie byki, albo wy odpuścicie, chociaż u byka to trudno o odpuszczenie, i zostawicie na razie ten temat, ten spór, bo jakby i jedno, i drugie z tego co widać nie chce rozwiązać, jakby trzyma się swojej racji, nie ma tu półśrodka. I albo, drogie byki, odpuścicie w tym tygodniu temat, tak przynajmniej widzę w poradzie i to należy zrobić, Bo jeżeli, albo no możecie iść w zaparte i być tym takim rycerzem, że ja mam rację, tutaj buławowy jestem, ja wszystko wiem, ale to będzie generowało jeszcze więcej konfliktów, bo ta druga strona nie chce odpuścić. Także zastanówcie się, byki, na czym lepiej wyjdziecie. Warto czasami odpuścić i ten tydzień jest nauką dla byka o odpuszczaniu. Także tak, lecimy dalej, lecimy. Drogie bliźnięta, teraz wy dwudziestego szóstego września, trzeciego października, dwudziestego szóstego września, trzeciego października, co tam, jak tam w kartach. Lecimy dwudziestego szóstego września, trzeciego października, proszę o prowadzenie i lecimy, i lecimy, już lecimy. Bliźnięta. Wieża, proszę bardzo, bliźnięta, co to za wieża? No nie, bliźniaki. No dobra, mamy wielką arkanę, e, bliźnięta, jeśli chodzi o ten tydzień. Jest to tydzień przełomowy, coś się zmienia wokoło domu, wokoło partnera, wokoło sprawach uczuciowych, coś się diametralnie zmienia u Was. Sytuacja jest o sto osiemdziesiąt stopni odwrócona, drogie bliźnięta, i teraz tak, macie dwie opcje, macie dwie drogi wyjścia, jakieś dwie propozycje, dwie osoby wyciągają do Was rękę, dwie opcje i bliźniak musi wybrać w tym tygodniu. Jest jakaś decyzja do podjęcia, jest wybór, jest pójście albo w tą, albo w tą stronę. Tutaj mam takie wrażenie, że i tu, i tu ktoś będzie niezadowolony, i tu, i tu ktoś będzie czuł się poszkodowany, ale bliźniak musi wybrać, aby osiągnąć z powrotem harmonię i szczęście. Tak to wygląda, drogie moje bliźnięta. Patrzcie na siebie, mm, patrzcie jakby też, no tutaj mi się jawi jakaś rodzina, rodzina w rozsypce, nie wiem. Patrzcie, drogie bliźnięta, tak naprawdę co będzie dla Was dobre, a jeśli myślicie gdzieś tam o dzieciach, patrzcie na dobro dzieci, ale nie przez pryzmat rodziny, która już kuleje i tak, bo dzieciaki to widzą, dzieci to zobaczą, odczują, ale skupcie się na tym, co naprawdę może dać tobie, tej rodzinie szczęście i jeśli jedyną drogą jest rozstanie, to należy to zrobić. Nie wiem, czemu tak mówię, ale właśnie tak czuję i tak powiedziałam. Dobra, lecimy dalej. Raki! dwudziestego szóstego września, trzeciego, no cudownie. dwudziestego szóstego września, trzeciego października proszę o prowadzenie. dwudziestego szóstego września, trzeciego października proszę o prowadzenie rak. Rak, proszę o prowadzenie. Kochani, obserwujcie mnie na tym Instagramie, tak? Kto tam mnie nie obserwuje, to zapraszam do obserwowania i lecimy, lecimy, rak. Rak, rak, nieborak, co tam u raka? No i u raka się dzieje. Same buławy, same buławy, ogień, praca, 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 nawał pracy, chaos, dużo działania, dużo motywacji w tym tygodniu, do działania, dużo pomysłów, dużo się dzieje w ogóle w waszym domu, jesteście przemęczeni, przeciążone, drogie raki, i należałoby odpocząć, ale tutaj tak naprawdę nie ma za bardzo jak, żeby odpoczywać, ponieważ bardzo dużo się koło was dzieje. Karty podpowiadają, żeby unikać konfliktów w pracy, żeby unikać jakichś takich argumentów, jakiegoś takiego odpowiadania na zaczepki w pracy, ponieważ mogą wyjść z tego poważniejsze kłopoty. Tak to w kartach tutaj pokazuję. Jeśli chodzi o związki, em, jakieś rozmowy będą w związkach czy w relacjach takich uczuciowych podejmowane, ale niestety karty pokazują, że nic, jakby jeżeli ktoś czeka na decyzję, do podjęcia decyzji, albo raki mają podjąć decyzję odnośnie jakiegoś związku, jakiejś relacji, to ta decyzja nie jest podejmowana, to się nie zadziewa, drogie raki, w tym tygodniu przynajmniej. Tak to, moi drodzy, wygląda. Dobra, lecimy dalej. Co tam dalej? No tam jeszcze dwójka przy tych rakach była. No to jakiś wybór był. Dobra, lew. Lew, dwudziestego szóstego września, trzeciego października. Kochani, pamiętajcie, że są to czytania ogólne, nie z każdym będą rezonować. Jeśli z Wami nie rezonują, to zapraszam następnym razem. Proszę o prowadzenie lew. dwudziestego szóstego września, trzeciego października, lew. I lecimy, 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 kochani. Lew. Lew, lew, lew. Co tam u lwiątek? Królowa odwrócona, as denarów i dziesiątka. Aj, lwy, co wy tu marudzicie, no? Lwy, tak, się uzdrawiają w tym tygodniu. Lwy się uzdrawiają w tym tygodniu. Lwy się podnoszą po jakimś końcu, rozstaniu, po jakimś trudnym czasie, jeśli chodzi o związki, uczucia, o partnerkę, o kogoś, kto was zostawił, opuścił lub wy się rozstaliście. I, i lwy przerabiają e, tego rodzaju rzeczy w tym tygodniu, właśnie relacje, związki e, i czas oddechu, czas odrodzenia, uzdrowienia, ale dobra wiadomość dla lwów, jeśli chodzi o sprawy finansowe, zawodowe. Mamy asa denarowego, który sugeruje tutaj przy tych kartach również, że ten tydzień jest bardzo ważnym tygodniem dla lwa, jeśli chodzi o budowanie fundamentów pod swoją przyszłość, czyli ktoś, kto stara się o kredyt w tym tygodniu, może dostać, ktoś, kto, nie wiem, planuje coś kupić poważniejszego typu dom, mieszkanie, samochód, tego typu rzeczy, to się uda. Jakaś wieść o potencjalnym dodatkowym zacho- za, dochodzie lub y, jakimś, y, nie chcę powiedzieć spadku, nie wiem, no ale spadek też może być, darowiźnie lub dodatkowej, większej gotówce na przyszłość. Jak najbardziej te informacje do lwa spływają i nawet gotówkowe rzeczy też będą spływać. Natomiast lwy się podnoszą, lwy się uzdrawiają po jakiejś rozstaniowej sytuacji lub po stracie kogoś. Dobra, lecimy dalej lub po odejściu kogoś, tak też może być. Panna. Panna, proszę o prowadzenie. Zjadłam chyba za dużo tych żelków takich, słuchajcie, które są niby z witaminami i jakoś tak mi niefajnie. <laughs> Dobra, panna, proszę o prowadzenie dwudziestego szóstego września, trzeciego października, panna. dwudziestego szóstego września, trzeciego października, panna. I sprawdzamy, co dla panien naszych kochanych, panny w tym tygodniu.
Eremita, proszę bardzo, siódemeczka, denar. Ajajaj, kochane drogie panny, ten tydzień jest dla Was przeznaczeniówką. Jak ja widzę Eremitę, to jest to przeznaczeniówka, to jest to coś od losu, to jest ten tydzień, w którym ma się wydarzyć coś, co jest zapisane od losu. Nie wiem, spotykacie daną osobę, którą mieliście spotkać w tym tygodniu. Spotyka Was taka, a nie inna sytuacja po to, żebyście sobie coś przepracowali z poprzednich wcieleń, z, y, jakiejś karmy i tego typu rzeczy. Ale co jeszcze? Karty tutaj pokazują, że ta e, sytuacja, o której mówię, związana z Eremitą, może tyczyć się pracy, może tyczyć się spraw bardzo zawodowych, bo tutaj mamy takie karty, ale mało tego, karty pokazują, że Wy, drogie panny, też będziecie w tym tygodniu w swojego rodzaju takiej autorefleksji, w takim, w takiej aurze duchowieństwa, skupianiu się na sobie, na rozwoju, ale karty podpowiadają, że czas, abyście wyszły z jakiejś też iluzji, żebyście dostrzegły, dostrzegli prawdę, zwłaszcza jeśli chodzi o pewną osobę z waszego otoczenia, może być ktoś z rodziny, jakiś mężczyzna, młody to jest mężczyzna, lub partner, partnerka, tu chodzi o jakieś takie powiązania emocjonalne, uczuciowe miłości, że trzeba będzie dostrzec prawdę i zobaczyć, czy aby ta osoba nie potrzebuje pomocy, czy no tego typu rzeczy. W każdym razie taki tydzień, drogie panny, ważny tydzień, coś się wydarza, od losu do Was przychodzi, ale karty też podpowiadają, że na koniec tygodnia macie giermka denarowego, a jak wiecie, giermek denarowy to cudowna karta, karta, która mówi: ciesz się życiem, ciesz, czerp się z przyjemności życia, z codzienności życia, z tego, czym się otaczasz i czym wszechświat cię otacza. Także tak, moi drodzy, także tak, cudowny tydzień, lecimy dalej, lecimy dalej, kochani, kto tam dalej po pannach jest? Waga, waga, proszę o prowadzenie dla wagi, waga, proszę o prowadzenie dla wagi dwudziestego szóstego września, trzeciego października, waga, kochani, pamiętajcie, że są to czytania ogólne, nie z każdym one będą rezonować. Jeśli z Wami nie rezonują, zapraszam innego razu. Oj, te wagi! Co Wy rozrabiacie, wagi moje? No, w końcu, pod koniec tygodnia znajdziecie umiarkowanie, harmonię, balans, spokój, oddech. Ale początek tygodnia, drogie wagi, i środek tygodnia to jest jakieś rozczarowanie, jakieś ubolewanie nad stratą, jakieś niepowodzenia, rozpamiętywanie niepowodzeń. I to się nie dzieje na, na tle fizycznym teraz, tylko jakby nasze wagi wracają do czegoś z przeszłości, do jakichś spraw związkowych, które się nie udają, do miłości straconych, do jakichś rozczarowań, jeśli chodzi o partnerów, o tego, że nie mogę sobie znaleźć miłości. Tego typu rzeczy się u wag pojawiają, żeby pod koniec tygodnia Doznać ulgi, umiarkowanie, znaleźć spokój, zbilansować się i żyć. Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe, może być wiadomość o jakiejś podwyżce lub o dodatkowej gotówce, co dla wag również jest dobrą wiadomością. Także cudowności, wspaniałości, drogie wagi. Za dużo Wam dzisiaj nie mówiłam, co? No właśnie, jak nie ma co trzymać, to nie ma. Dobra, Skorpion, Skorpion. dwudziestego szóstego września, trzeciego października, mój ascendent Skorpion, sprawdzamy. Wiecie, że ja mam byka ze Skorpionem, w ogóle tak cudowne połączenie, tak sprzeczne połączenie, jak tylko to może być możliwe. <laughs> Dobra, Skorpion dwudziestego szóstego września, trzeciego października, proszę o prowadzenie Skorpion. Lecimy, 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 kochani. Piszcie mi, co was słychać, ja nie zawsze odpowiadam, ale zawsze czytam. I jak komuś się źle dzieje, puszczę czasami jakieś serduszko. Oj, skorpiony! Co u skorpionów? No niby wyjście z takiego, hmm, może z trudniejszego okresu, to dobre określenie. Tak, skorpiony wychodzą z trudniejszego okresu, zdecydowanie. Znajdują spokój i harmonię w sprawach uczuciowych, ale takich sprawach rodzinnych również. Taki oddech. No i tutaj mamy też eremitę. Jakaś przeznaczeniowa sprawa się rozwiązuje. Coś nadchodzi, ulega końcowi. Jakaś relacja karmiczna ulega końcowi, ale przy tym skorpiony czują ulgę i takie wytchnienie, natchnienie. Także tak to wygląda, drogie skorpiony. Doznanie ulgi, wyjście z trudności, ale karty pokazują, żeby mieć na baczności, jeśli chodzi o jakiegoś mężczyznę. Zarówno w związkach, ale to też jakiś mężczyzna, który Wam się podoba, albo Wy się podobacie temu mężczyźnie. Uwaga! Bo tak jakby jest jakaś zazdrość tu pokazana i tak jakby przez zazdrość ktoś miał na komuś uprzykrzyć życie. Dosłownie. Taka podpowiedź w kartach dla skorpionów. Odwróćcie to sobie, jak Wam pasuje. Lecim dalej, lecim dalej, kochani. Strzelce. Strzelce. Proszę o prowadzenie dla strzelca dwudziestego szóstego września, trzeciego października strzelec, dwudziestego szóstego września, trzeciego października strzelec, dwudziestego szóstego września, trzeciego października strzelec. Lecim. Lecim na Szczecin, kochani. Co ja gadam do Was, Boże, że Wy mnie słuchacie, to naprawdę, <laughs> dobra. dwudziestego szóstego września, trzeciego, wow, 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 strzelce. Odrodzenie miłości, nowa miłość, poznanie miłości, zakochanie się, miłość, miłość, miłość. Trójka oznaczałaby również uwaga na wszelkiego rodzaju szybkie ruchy zawodowe. Szybkie ruchy, co ja powiedziałam? Chodzi o to, żeby uważać na siebie, drogie strzelce, bo jakoś taki jest, szy- szybko się dzieje wokół Was w tym tygodniu. Dużo chaosu, dużo ruchu, Tak jakby jest jakieś zmęczenie, uwaga na stany zapalne, e, drogie strzelce, bo tego dużo u Was, jeżeli chodzi o buławy. Mamy w ogóle królową mieczy przy tych stanach zapalnych. Uwaga, ja, o, uwaga, o tak powiem, nie spieszyć się, sto razy y, ubrać szalik, czapkę, żeby się nie przeziębiać, ale drogie strzelce, tydzień generalnie bardzo dobry. Macie pokazanego asa kielichów, czyli miłość, odrodzenie miłości, czucie miłości i od wszechświata otrzymywanie miłości. E, ukazujecie się w tym tygodniu, strzelce, jako królowa mieczy, czyli kobieta, na, która dużo przeżyła, dużo wie, inteligentna, która broni swego, nawet raniąc siebie, w takim sensie swoje, bo ona tutaj, jak widzicie, ona ma miecz, trzyma ten miecz i kaleczy sobie rękę, czyli to jest kobieta, która no po prostu, jeżeli kogoś czy coś ma obronić, to to zrobi, tak? I o to chodzi i taką macie energię. Taką energię przedstawiacie, to może być również praca, może być to w stosunku do najbliższych, że ich bronicie i się troszczycie, także bardzo dobrze. Cudowny tydzień, strzelce, lecimy dalej. Kto tam dalej? Koziorożec. Proszę o prowadzenie dla koziorożca dwudziestego szóstego września. dwudziestego szóstego września, trzeciego października, koziorożec, koziorożec, lecimy. Koziorożec, lecimy, lecimy, lecimy. Co tam u koziorożca? Zobaczcie, ile mam kasztanów. Ja mam całe, całą siatę tych kasztanów. Ja uwielbiam kasztany. W ogóle jesień to moja ulubiona pora roku. Naprawdę, jeżeli jest jesień, to ja mam bardzo dużo energii. Uwielbiam jesień. Koziorożce, powiem Wam tak. Tydzień jest dobry. Macie dziesiątkę kielichów, asa kielichów, czyli harmonię, spełnienie, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, o sprawy związkowe, o sprawy relacyjne. Wszystko jest poczyszczone, odrodzenie miłości, spokój, spokój ducha, harmonia i dążenie do takiego, do harmonii, balansu w związku, znalezienie miłości, spokoju. Ale karty pokazują, że koziorożce tutaj może czekać trudniejszy tydzień, jeśli chodzi o jakichś kolegów, współpracowników, um, czy, czy, czy osoby jakby, które... Ja tu nawet widzę, nie wiem, ale widzę osoby z rodziny, które Wam źle życzą. Naprawdę, może to nie powinnam tak mówić, ale jest coś takiego. I uwaga, koziorożcy, na takie osoby, które za bardzo będą gdzieś próbowały w tym tygodniu Wam wejść, właśnie ingerować w związek, wasze plany przyszłościowe, tego typu rzeczy, bo tak naprawdę karty pokazują, że ktoś, kto wydaje się, że dobrze życzy i dobrze chce i chce Wam pomóc, tak naprawdę wcale tych dobrych intencji nie ma. Więc uwaga, koziorożce, uwaga. Dobra, lecimy. Wodnik, proszę o prowadzenie. Wodnik, proszę o prowadzenie dwudziestego szóstego września, trzeciego października, wodnik dwudziestego szóstego września, trzeciego października, wodnik dwudziestego szóstego września, trzeciego października, wodnik. I lecimy, sprawdzamy wodniki. Proszę bardzo, lecimy, lecimy, lecimy.
Wodnik. Cesarz, czwórka. Śmierć, ulala, wodniki, co to ma być? Co to ma być? Słuchajcie, jakaś e, sytuacja taka karmiczna wchodzi wodnikom. Zdecydowanie wodniki coś będą kończyły w tym tygodniu. Jakiś cykl, coś dobiega końca, e, rozstanie, rozejście, pójście w swoją stronę, mm, zaczęcie wszystkiego od nowa, wyprowadzka, walczenie o swoją pozycję i wyjście w razie, gdyby tej pozycji nie udało się uzyskać. Tego typu rzeczy to są. W poradzie karty tutaj pokazują, żeby wodniki mimo wszystko zachowały zimną krew przy podejmowaniu jakichś decyzji, zwłaszcza jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, żeby bardziej jednak kierować się rozsądkiem, aniżeli emocjami, uczuciami, bo ktoś tutaj coś może być zmanipulowany, tak się mówi, czegoś możecie nie dostrzegać pod wpływem emocji, o to mi chodzi. Także tego typu rzeczy, no wodniki coś kończą, zaczynają nowy etap w życiu. Jeśli chodzi o pracę, to też uwaga na, na próbę jakby takiego, nie wiem, zdegradowania Was. Rozumiecie, że, że ktoś jakby będzie próbował Wam pokazać, że nie jesteście na odpowiednim miejscu, stanowisku, a tak naprawdę jesteście, wiecie, o co chodzi. Tego typu rzeczy, dobrze. No i ryba, ryba, rybki, ryby. Proszę o prowadzenie. Proszę o prowadzenie ryby dwudziestego szóstego września, trzeciego października. dwudziestego szóstego września, trzeciego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i zamykamy krąg rybami, i zamykamy krąg rybami. Proszę o prowadzenie. Moje karty muszą odpocząć przed Satanic Flea Market, który jest w niedzielę. Dobrze. Ryby, ryby, ryby. Lecimy, lecimy, lecimy. Ryby. dwudziestego szóstego września, trzeciego października. No ryby wy moje! No co wy tu świrujecie? Dobrze, rybki, no sprawa prosta. Ryby w tym tygodniu mają przede wszystkim księżyc. Przede wszystkim mamy pełnię też w ogóle w tym tygodniu. Także tak, kochane moje ryby, słuchajcie swoich snów, swojej intuicji. Bardzo dużo połączenia macie z intuicją, ze światem astralnym. Dużo wiadomości będzie do Was spływało ze świata astralnego, duchowego. Macie też pewne... Mm, tutaj ten tydzień wychodzą Wasze takie cienie, czyli Wasze lęki, niepewności, wątpliwości, to wszystko w tym tygodniu ryby będą sobie przerabiać, przeoddychiwać. I jeśli chodzi o relacje i związki, no to to będzie na tapecie w tym tygodniu, czyli ryby będą się zastanawiały, pracowały i będą pełne wątpliwości co do swojego życia uczuciowego i co dalej z tym fantem zrobić. A w poradzie jest tak, że ryby mają się cieszyć z tego, co jest. Giermek denarowy mówi o cieszeniu się z życia, z radości życia, z tego, czym się otaczamy rzeczywiście materialnie. Dobra? Tak to jest. Słuchajcie swoich snów, intuicji, Tam otrzymacie podpowiedzi. Natomiast rzeczywiście słuchajcie tych swoich wątpliwości i tych swoich no, różnych wyobrażeń czy doświadczeń dotyczących życia uczuciowego, bo to, no, to będzie ważne w tym tygodniu ryby. To będzie ważne w tym tygodniu ryby, dlatego to do Was przychodzi. Dobrze, dziękuję wszystkim serdecznie. Słuchajcie, wchodźcie na mój, insta- na mój Instagram, proszę mnie obserwować. Ja mam tam za mało obserwujących. <laughs> Do zobaczenia na Satanic Flea Market w tą niedzielę, kto będzie w Londynie. No i co, widzimy się za tydzień, a może wrzucę Wam filmik z Satanic Flea Market. Ok, buziaczki, hej papa!